Witajcie po przerwie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy. Szybkie wytłumaczenie dla czekających na nowy odcinek polskiego polskiego Fiata. W tym tygodniu go nie ma, bo w weekend byłem na targach Warsaw Oldtimer Show, ale spokojnie, dzieje się. <clears throat> Zgromadziłem trochę części i sprzętu. Co prawda wysrał mi się silnik w moim daily przejściokaro i muszę go wymienić, ale mam nadzieję, że już za tydzień będę miał dla was kolejny odcinek. Tymczasem zapraszam na recenzję budowlanego gruza. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jego ekscelencji, magistrze inżynierze Volkswagenie T cztery. Jak ktoś kiedyś powiedział, nie ma kariery bez T cztery, więc przed wami sam transporter. Pojazd, którego zakup jest równoznaczny z założeniem firmy budowlano-remontowej. To ten samochód przewiózł gładź szpachlową na wasze ściany i kafelki do łazienki. To jest wóz, w przypadku którego czynnik Volkswagenowatości mnie nie wkurwia, bo filozofia budowy aut wyznawana w Wolfsburgu pasuje idealnie do użytkowych jeździdeł. Egzemplarz, który testowałem, jak widzicie, jest bardzo rasowy, ale po kolei. Czym jest wóz, który jako jedyny pojazd użytkowy stoi wyżej w budowlanej hierarchii niż Lublin? Zacznijmy od tego, że kiedy wchodził na rynek w dziewięćdziesiątym roku, to Volkswagen przedstawiał go jako absolutny przełom na miarę przejścia z Garbusa na Golfa i wprowadzenie techniki rodem z NASA. Ogólnie panowie z Wolfsburga jakby mogli, to by sobie sami przyznali Nobla za zbudowanie T cztery. Szkoda tylko, że to było straszne pierdolenie. Na tle konkurencji T trzy było po prostu złomem z epoki kamienia łupanego, w nieskończoność tłuczonym schłodzonym powietrzem silnikiem umieszczonym z tyłu. Ewentualnie chujowym wasserboxerem, czy jak się tam nazywał ten chłodzony cieczą Volkswagenowy bokser. De facto razem z T cztery wreszcie przestali wsadzać silniki z tyłu. Gratulacje, w dziewięćdziesiątym roku. Ktoś powie, ale halo, mieli też przedni napęd, cóż za nowoczesność. No rewelacja, miał go choćby wprowadzony parę lat wcześniej Fiat Talento. W zasadzie T cztery nie było żadnym przełomem, nawet w historii marki nie było takim skokiem jak Golf. Co więc w zasadzie sprawiło, że pozornie zaledwie doganiający konkurencję samochód stał się taką legendą? Odpowiedź jest prosta. Volkswagen zrobił to, co zawsze mu wychodziło. Odpuścił sobie awangardowe udziwnienia, za to stworzył auto wystarczająco nowoczesne i przy tym maksymalnie praktyczne. O tym, jak się ta praktyczność dokładnie objawia, opowiem wam w części testowej. Na razie przyjrzyjmy się jej od strony gamy modelowej. Podtrzymując dobrą tradycję, Volkswagen upewnił się, że klienci będą mogli wybierać spośród całej hordy wariantów i wersji T cztery. Co prawda, zakładając firmę budowlaną, na większość nawet nie spojrzymy, ale podobno są ludzie, którzy używają tego auta do czegoś innego niż ciągnięcia miksokreta i przewożenia cementu. Właściciel testowanego egzemplarza dał mi rozpiskę co i jak. Niestety, czytając ją, czułem się jak oglądając zapiski Jacka Gmocha. Także pewnie coś spierdolę, referując wam modele T cztery. Zacznijmy od dwóch liftingów, które były po drodze.
Pierwsze sześć lat produkcji to najbardziej rasowe T cztery, rzadko kiedy doposażane w cokolwiek. sto procent kariery w budowlance, zero procent bieda hipisów, którzy myślą, że są inni niż wszyscy, bo tak jak wszyscy chcą pojechać w daleką podróż akurat kurwa transporterem. Najlepiej oczywiście bulikiem, ale że ich kurwa nie stać, to kupują pozostałe modele, bo wiecie, to taka przygoda jak nikt nigdy. Potem mogą czuć się lepsi, bo ich koledzy to latają samolotami, a oni są tacy szaleni, że spali w namiocie i jeździli furą, która i tak się nie jebie, a jak już coś jebło, to i tak dzwonili po lawetę. Ale wiadomiks, w opowieściach jest sraka, jak to nie było miękkiej gry. Dobra, już starczy tego gadania o standardowych ludziach wypisujących na profilach społecznościowych, jakimi to nie są podróżnikami, a chuja wiedzą, co to groza wojny. Wracając do meritum, w dziewięćdziesiątym szóstym miał miejsce lifting. Jak to zazwyczaj bywa w przypadku Volkswagena, trudny do zauważenia. Największa zmiana to pojawienie się dłuższego przodu w wyższych modelach. Wprowadzono go, by upchnąć silnik V R sześć. Poza tym kilka dupereli i zmiany we wnętrzu. Wprowadzono też silniki T D I. Kolejny drobny lift wnętrza miał jeszcze miejsce w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Teraz tak, coś co nazywam modelologią. Bo to niby jest jedno T cztery, ale dzieli się jeszcze na cztery modele, które mają jeszcze swoje podwersje, a do tego istniały jeszcze pojazdy specjalne. Rewelacja kurwa, łatwiutko się połapać. Tak czy siak spróbuję, choć pewnie coś popierdolę i fanatycy T cztery mnie zjedzą. Zacznijmy od Doki, czyli typowo towarowej odmiany T cztery. Mogła występować z pojedynczą lub podwójną kabiną. W standardzie zero wyposażenia, czasami miała w środku tapicerkę, a nie dyktę, ale nie zawsze. Nie występował w niej dłuższy przód i najmocniejsze silniki. Dalej mamy transportera, króla króli, dojebywanego na każdej budowie, nigdy nie naprawianego i zawsze rozpierdolonego jak Berlin w czterdziestym piątym. Z założenia to w środku była tapicerka typu Dykta Edition, nawiązująca do najlepszych tradycji fabryki samochodów ciężarowych w Lublinie. Czasem co najwyżej trafił się kawałek szmaty na suficie. Tak to za kierowcą nie było czego szukać poza wyrobem drewnopodobnym. Dzielił się na wersję furgon z grodzią zaraz za pierwszym rzędem foteli, towoz, czyli dwa rzędy i oddzielona lub nieoddzielona paka oraz wersja osobowa, czyli pełen zestaw szyb i siedzeń. Silniki można tu było znaleźć wszystkie, zależnie co kto zamówił. Co ważne, z tyłu można było mieć albo podnoszoną klapę, albo wygodne drzwi skrzydłowe. Wyżej stał caravelle, typowo osobowy, posiadający tapicerkę, dodatkowe nawiewy, wszystkie szyby, rejestrowany standardowo jako osobówka. Też można było zamawiać różne tylne wejścia i wszystkie motory. Na topie znajdował się multivan, czyli jeszcze więcej wyposażenia głównie pod kątem pseudokampera. To jest właśnie ta wersja, do której bieda hipisi biją Niemca po kasku. Zasadniczo jest droga, a nie można mieć drzwi skrzydłowych i wersji przedłużonej. O właśnie, poprzednie można było zamawiać w longu. Wychodzi więc, że multivan jest bez sensu.
Dobra, co tam dalej trzeba opowiedzieć? A tak, silniki. Więc wiadomo, nienawidzę główien na gnojówkę, bo nic tak nie jebie jak ropa, ale tym razem mówimy o T cztery, a ono zawsze musi mieć bociana pod maską. Benzynowe T cztery to wozy dla ludzi jarających się kejwanami ze strefą zgniotu na kierowcy. Ważne tylko, że benzynowe T cztery dobrze się gazują, a dwa i pół to bardzo dobry silnik. dwa osiem to wiadomo, V R sześć. Teraz może być przerwa na westchnienie wagowiczów. No i dalej. dwa zero to już straszna lipa, jak się podczepi miksokreta. Natomiast agregaty na gnojówkę były całkiem zróżnicowane. Na dole łańcucha pokarmowego znajdowały się jeden dziewięć z turbo i bez turbo, z wtryskiem pośrednim. Słabszy od ksuda w Polonezie traku, więc szkoda strzępić ryja. Jedyny mający sens z pośredniaków to legendarne A A B o pojemności dwa cztery i ogromnej mocy siedemdziesięciu ośmiu koni. Też powolny, ale trudny do zajebania. Kręci przebiegi, o jakich nie śniło się fizjologom. Mógł być też ten osłabiony, oznaczony jako A J A. Kolejne jednostki to T D I. Nie, nie, nie to T D I. Mowa o dwa i pół, nie jeden dziewięć. Z interkulerem lub bez. Z Ickiem mogły mieć jeszcze zmienną geometrię turbiny i wtedy osiągały zdrowe sto pięćdziesiąt koni. Ogólnie wszystkie te jednostki są bardzo wytrzymałe i trudno się przyjebać. Chyba że istnieją jakieś dziwne, wadliwe odmiany, o których nie wiem. To możliwe. Volkswagen lubi robić po trzy warianty tego samego silnika o tej samej mocy. Oczywiście jak ktoś się uprze i będzie ostro dojebywał swój motor, to nawet A A B może zaliczyć pękniętą głowicę w okolicach pięciuset czy tam sześciuset tysięcy kilometrów. A, no i nie wspomniałem, że tak, można było kupić T cztery Synchro. Ale to tak jakby się wpisuje w ogólną filozofię tworzenia tego wozu. Jeśli wymyśliłeś jakąś bardzo głupią wersję, ona na pewno została gdzieś skompletowana. Można było mieć wszystko. Długi nos albo krótki, telefon, napęd cztery na cztery z blokadą dyferencjału, gumową lalę, co tylko dusza zapragnie. No dobra, tyle pierdolenia o historii i tak pewnie gdzieś się machnąłem, a w ogóle to kogo to obchodzi. Lepiej pierdolnę małą autoreklamę. Kupujcie wlepy, żebym miał na remontowanie polskiego Fiata. Na razie cztery wzory, wielu z was pyta o kultowe daj kurwie miodu. Spokojnie, wrócą do sklepu na początku czerwca, dodruk jest już w drodze. Wbijajcie na Allegro przez link w opisie. Tymczasem wracając do tematu. Jak wygląda obcowanie z T cztery? O wyglądzie nie będę się rozwodził. Odpowiedni dla rocznika, ponadczasowy, nudny. Za to ten konkretny egzemplarz jest niesamowicie rasowy. Spójrzcie na te drzwi zajebane z jakiegoś ambulansu. Na tę profesjonalną blacharkę. Blacharzowi nie chciało się choćby spróbować dobrać lakieru. Nawet nie próbował cieniować, miejscami zajebał proste linie z dupy. Czysty, budowlany styl. Blacharka zategowana. Przegląd Waldek podbije z dwudziestozłotową składką na rozwój polskiej motoryzacji. Pan Waldek potem za ten bilet płatniczy rozwinie polską motoryzację, wlewając ją w wersji płynnej do swojego gardła.
Wracając do tej fury. Powiedziałbym, że to taka motoryzacyjna wersja turpizmu. Szanuję. Po co ładnie malować dół T cztery, jak z definicji i tak jest zawsze brudny. Zresztą nikt nie będzie z tego strzelał. Przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli przestrzeni za pierwszym rzędem siedzeń. Oczywiście Dykta Edition, ale są jakieś pierwsze ozdoby oraz całkiem wygodne siedzenia. Nie zapomniano też o domowych kontaktach, pewnie kupionych na koszt któregoś klienta. Wiadomo, albo ty klienta, albo klient ciebie. Właściciel coś tam oszukuje, że ta fura to nie do firmy remontowej i dlatego założył dodatkowe oświetlenie, ale ja mu nie wierzę. To tylko światełka do wyładunku gładzi szpachlowej po nocy. Nie oszuka mnie nawet tą poduszką z bulikiem. A co tam w szoferce? Całkiem wygodne fotele, bodaj nie z tej wersji. Dalej deska rozdzielcza, która jest typowa dla Volkswagena, czyli wygląda jak skończone gówno. Ogólnie lepiej tam nie patrzeć podczas jazdy, bo można zwrócić śniadanie. Ma jednak jedną ważną zaletę. Zaślepki różnych kształtów na konsoli środkowej sugerują, że Volkswagen wiedział, co będzie grane z jego transporterami. Wyczuli, że dorwą się do nich druciarze i zostawili miejsce na dodatkowe wyposażenie z Allegro. Właściciel już zaczął z tego korzystać, zamontował miernik napięcia. Dołożył też elektryczne szyby z przełącznikami typu vintage retro hipster. Innymi słowy, najtańsze gówno z Chin, które można sprzedać pseudoalternatywką za pięciokrotność wartości, jeśli wsadzimy to do jakiegoś rzekomo retro gadżetu. Szanuję, że właściciel pomyślał też o dobrym audio. To bardzo ważne w samochodzie z dieslem. Lepiej nie musieć słuchać silnika, bo można postradać zmysły. Poza tym w kabinie na drążku zmiany biegów mamy zestaw prawdziwego kierowcy T cztery. Duży plus T cztery to praktyczne schowki, w tym jeden z segregatorem na monety. A, no i z założonymi wszystkimi siedzeniami bagażnik nadal nie jest mały, to się szanuje. No i co więcej, to jebany transporter, nie ma tu czego szukać. Poza rdzą. Ta w miarę lubi T cztery. No i paskudne naprawy blacharskie, obowiązkowy element T cztery. Tymczasem pora na wrażenia z jazdy. A te zasadniczo są tak bezpłciowe, że ocie jasny chuj. W zasadzie jak myślisz o jeździe busem, to to jest definicja. Nie zrozumcie mnie źle, to nic złego. Bus z wolnossącym dieslem ma być w chuj nudny. Takie są odwieczne prawa natury. Przynajmniej za kierownicą siedzi się wygodnie, a nielegalny gadżet rodem ze stara ułatwia korzystanie z jebitnie wielkiego koła sterowego. Pierwsze co zauważyłem, to że w tej nieobitej tapicerką wersji jest kurewsko głośno i to niekoniecznie przez silnik, ale przez wnętrze, które sobie całe skrzypi i napierdala. Ruszając można poczuć, że napęd został zestrojony tak, by nie klękać na robocie. Duży moment obrotowy sporego diesla w połączeniu z odpowiednio dobranymi przełożeniami sprawia, że wóz jest niesamowicie elastyczny. Jedynka jest zbędna, a z trójki też ruszyłem bez większego problemu. Podejrzewam, że przeładowany również radzi sobie świetnie.
Jest tego oczywiście pewna cena, mianowicie powyżej stu dziesięciu kilometrów na godzinę zaczyna się straszny festiwal spierdolenia i katowania motoru. Co ważne, świetnie się w nim hamuje silnikiem, który naprawdę porządnie redukuje prędkość grata. Co do prowadzenia, to po prostu bus. Wysoki, ale nie buja się jakoś strasznie. Podsumowując, T cztery to wóz praktyczny i dobry. Poza tym, że jest w opór nudny, nie ma żadnych walących po oczach wad. Tak, wiem, że się zawiedliście i liczyliście, że będę kurwił na to auto od góry do dołu. Niestety tak się składa, że no nie ma na co. To dobry, uczciwy samochód. Jeśli miałbym nim wozić cement, kupowałbym. Ale jako wóz do zabawy nigdy. Trzeba też niestety oddać tym jebanym cwaniakom z Volkswagena, że choć są nudziarzami, stworzyli tyle wersji T cztery, że była skazana na sukces. Dla każdego coś fajnego. Choć jej produkcja skończyła się w dwa tysiące trzecim, wciąż jest bardzo popularnym autem. Co do awaryjności i ewentualnych problemów, to zdarza się rzadko. Trzeba tylko pamiętać o jednej złotej zasadzie. T cztery wymaga odpowiedniego kierowcy. Ogólnie jest niezawodny, ale jak jebiesz nim osiemdziesiąt na godzinę po dziurach wielkości lei po bombach, przeładowujesz i wymieniasz olej raz na pięćdziesiąt tysięcy, to prędzej czy później coś się spierdoli. Prawdziwy kierowca T cztery wie, że istnieje tylko jedna zasada. Jeśli doszło do awarii, ale da się jechać dalej, to nie doszło do awarii. Gdyby kierowcy jedynego słusznego busa przejmowali się usterkami, to w Polsce trzeba by było mieszkać w chatkach z gówna, bo nikt nigdy by nie dojechał na budowę. Co do sytuacji rynkowej, to o tym mógłbym nagrać oddzielny film albo napisać cały przegląd ofert. T cztery jest tak dużo, w tak różnym stanie i wersjach, że w każdym budżecie można coś kupić. Masz dwa klocki z hakiem? Spokojnie kupisz rozjebanego gołego transportera lub dokę. Masz kilka, kilkanaście tysi? Możesz już wybrać coś lepiej zachowanego i ciekawszego, z dodatkowym wyposażeniem. Chcesz wypierdolić dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy i mieć doposażoną lalkę multivana? Proszę bardzo, też coś się znajdzie. To w zasadzie dobry moment na zakup, bo taniej już nie będzie, a wręcz ładne egzemplarze zaczynają drożeć. Serio, my tu polewamy, że łoho ho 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 ho, nie ma kariery bez T cztery, a tymczasem dzieje się to samo co z B M W E trzydzieści sześć. Najlepsze egzemplarze zaczynają iść w cenę. Zostawiam was z tą myślą i do zobaczenia za tydzień. Tradycyjnie wbijajcie do sklepu i na fanpage.